Karolina Szostak jest w ciazy. Wszyscy tylko na jej brzuch, foto. Karolina Szostak od lat związana jest z telewizją Polsat, w której prezentuje wiadomości sportowe. Jednak jej nazwisko znaja dziś nie tylko fani sportu, a wszystko to za sprawa zjawiskowej metamorfozy, która przeszla. Karolina Szostak schudla ponad trzydzieści kilogramów, a o wymarzona sylwetkę walczyla jak lwica. Nic dziwnego, że jej życiem prywatnym zaczęło się interesować coraz więcej ludzi. Jakiś czas temu w rozmowie z Viva dziennikarka opowiadała o rozstaniu z partnerem. Dziennikarka spytała ja, czy to pandemia zabila ten związek. Myślę, że nie. Tak naprawdę nie wiem. Nie chce mi się tego analizować, to nie ma sensu. Wypalił się. Zabrakło kropki nad i może to nigdy nie była miłość. Może wszystko wcześniej się skończyło. A pandemia tylko wydłużyła go nie rozwazala Karolina. W ostatnia sobotę Karolina Szostak brylowała na salonach i była jedna z gwiazd, która przyciągała wzrok na gali tygodnika Piłka Nożna. Dziennikarka postawiła na czerwony garnitur i dodatki w tym samym kolorze. Szczególna uwagę zwrócili jednak sposób, w jaki ułożyła się marynarka na jej brzuszku. Niedawno fani dziennikarki zastanawiali się, czy dopadł jej efekt jojo. Dobrze mówili o tym efekcie jojo. Nie da się tego utrzymać, ale i tak pania uwielbiam, napisała jedna z fanek dziennikarki pod jej zdjęciem, sugerując, że ta walczy z efektem jojo. Karolina Szostak zaprzeczyła tym doniesieniom. Da się spokojnie, ubranie nie odzwierciedla, przekonywała czterdziestosiedmiolatka. Teraz wielu internautów sugeruje, że duża marynarka Karoliny miała ukryć ciazowe kraglości. Pani Karolina w ciazy. Gratulować. Ten za duże marynarki nie dla pani figury, Karolino, chyba że coś pani ukrywa. No chyba, że ciaza. Zdecydowanie to jakiej się materiał bluzki i spodni układa ciazę sugeruje, czytamy w komentarzach. Karolina Szostak pozostawiła je jednak bez odpowiedzi. Zobaczcie niżej zdjęcia i piszcie, czy uważacie, że coś jest na rzeczy.